Wiadomości z Małopolski.
Dobra wiadomość dla narciarzy i turystów. Przy stacji CzorsztynSKI w Kluszkowcach dobiegła końca budowa całorocznej stacji turystycznej Kraina Śpiącego Wulkanu. Obiekt składa się z czteroosobowej kolejki linowej, trasy rowerowej i ścieżki rekreacyjnej. W uroczystym otwarciu uczestniczył marszałek Witold Kozłowski.
Chyba wszystkim nam serca się radują, jak patrzymy na taki spokojny, harmonijny, zrównoważony rozwój stacji Kluszkowce. Powstają tego rodzaju inwestycje, które są niemałymi kołami zamachowymi rozwoju nie tylko gminy Czorsztyn, powiatu nowotarskiego, ale również Małopolski. Dla nas to ogromna satysfakcja, że mogliśmy uczestniczyć finansowo w tym projekcie. I tutaj bardzo serdecznie dziękuję przedstawicielom spółki za bardzo dobrą współpracę.
Nowa kolej posiada 67 krzesełek, jej zdolność przewozowa to 2400 osób na godzinę. Cały projekt, którego łączny koszt to blisko 12 milionów złotych, otrzymał dofinansowanie z funduszy europejskich w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.